Dzień dobry. Dzisiaj w ramach akcji promowania matematyki chciałbym Wam trochę opowiedzieć o liczbach pierwszych, ich właściwościach oraz jak możemy je sobie na różne sposoby wyznaczać. A więc zacznijmy od tego, czym tak naprawdę są liczby pierwsze. Więc w przeciwieństwie do liczb złożonych są to liczby, które mają tylko dwa dzielniki, czyli dzielą się przez jeden oraz samą siebie. I warto pamiętać, że zero oraz jeden nie są ani liczbami pierwszymi, ani złożonymi, a przykładami takich liczb pierwszych są liczby trzy, pięć, siedem czy czterdzieści trzy, a przykładami liczb złożonych mogą być liczby dziewięć, dwanaście, szesnaście czy osiemnaście. Już od starożytności wiedziano, że niektóre liczby złożone mogą być przedstawione w postaci iloczynu mniejszych od nich liczb na wiele różnych sposobów. Na przykład, jak sobie weźmiemy liczbę trzydzieści sześć, to możemy ją przedstawić jako iloczyn sześć razy sześć albo cztery razy dziewięć, a jak sobie weźmiemy liczbę dwanaście, to możemy ją przedstawić jako cztery razy trzy albo sześć razy dwa. Szybko jednak okazało się później, że istnieje dokładnie jeden sposób, w jaki można przedstawić liczbę złożoną jako iloczyn liczb pierwszych. Na przykład jak weźmiemy liczbę czterdzieści pięć, to możemy ją sobie przedstawić jako trzy razy trzy razy pięć. I to są tylko i wyłącznie liczby pierwsze i jest tylko jeden sposób, w jaki możemy ten iloczyn przedstawić. A zwarta wersja tego dowodu nazywa się podstawowym twierdzeniem arytmetyki i po raz pierwszy pojawiła się już w czwartym wieku przed naszą erą w publikacji Euklidesa zatytułowanej Elementy. A w skrócie mówi ona, że każda liczba naturalna większa od jeden jest albo liczbą pierwszą, albo może być przedstawiona w postaci iloczynu, także tych liczb pierwszych. A więc po tym krótkim wstępie przejdźmy teraz do tego, co najbardziej interesuje matematyków w kwestii liczb pierwszych. Są to oczywiście sposoby na ich odnajdywanie i określanie. Jednym z najstarszych i najprostszych takich sposobów jest algorytm, który zaraz przedstawię i jest znany jako sito Eratostenesa. Algorytm ten eliminuje wszystkie liczby złożone w danym zbiorze tak, aby zostały tylko wartości, które na pewno są liczbami pierwszymi. I aby zaprezentować tą metodę, utwórzmy listę liczb naturalnych od dwa do pięćdziesięciu i zapiszmy ją w formie takiej właśnie tutaj tabeli. Następnie musimy znaleźć najmniejszą liczbę pierwszą w tym zbiorze, czyli w tym przypadku dwa. Zaznaczamy tą liczbę i następnie wykreślamy wszystkie jej wielokrotności. Kolejnym naszym stopniem będzie wyznaczenie kolejnej najmniejszej liczby pierwszej, czyli w tym przypadku trzy, więc zaznaczamy ją i wykreślamy wszystkie pozostałe jej wielokrotności.
Robimy dokładnie tak samo z liczbą pięć, potem z liczbą siedem i jak widzimy, już jak zostanie to wszystko wykreślone, to zostają nam tylko i wyłącznie liczby pierwsze, ponieważ jak zobaczymy kolejną liczbę, czyli w tym przypadku jedenaście, to już wszystkie jej wielokrotności, czyli dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i czterdzieści cztery, zostały w tym zbiorze wykreślone. A więc w tym miejscu możemy już zakończyć algorytm, więc wychodzi nam, że liczbami pierwszymi z tego zbioru są dwa, trzy, pięć, siedem, jedenaście, trzynaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy oraz czterdzieści siedem. I jak można zauważyć, sito Eratostenesa no, nie nadaje się zbytnio do poszukiwania dużych liczb pierwszych, lecz do mniejszych zbiorów nadaje się bardzo dobrze. A kolejnym sposobem na odnajdywanie liczb pierwszych jest tak zwana liczba Mersena. I ona posiada imię na cześć francuskiego matematyka Marina Mersena, który żył na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku. Liczbami Mersena są każde liczby w postaci M N równa się dwa do n minus jeden, gdzie n jest liczbą naturalną, a warunkiem, żeby ta liczba Mersena M N była pierwsza, jest, by n było także liczbą pierwszą. I obecnie znanych liczb pierwszych Mersena jest pięćdziesiąt jeden, a największą z nich jest ta oto liczba, która jest zaznaczona tutaj na zielono i została ona odkryta w dwa tysiące osiemnastym roku przez Patricka Laroche w ramach projektu GIMPS zajmującym się odszukiwaniem liczb pierwszych. I to tyle, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego filmu i mam nadzieję, że zainspirowałem Was do szerszego zainteresowania matematyką. Pozdrawiam.